Dobra, zrobiłem mały test, chyba nie będzie tak źle. Jestem tutaj na takiej miejscówce, o, i później pójdziemy tam do lasku, może będzie trochę lepiej, może będzie trochę mniej wiatru. W tym odcinku nie będę wam nic pokazywał, jak zarabiać na kryptowalutach i tak dalej. Dobra, wejdźmy tu do tego lasu. Teraz nie wiem, czy możecie zobaczyć, co tam się dzieje. Pokażę wam las. Idziemy, o. W tym wideo chciałbym wam opowiedzieć trochę o mnie, bo myślę, że zostaniemy tutaj na dłużej. Więc dobrze by było, żebyśmy się poznali. Jestem Michał, pochodzę z Polski, <laughs> de facto. Z małej mieściny z Bełchatowa. Ogólnie sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Na ten moment mieszkam w Norwegii już od dwunastu lat. Też w małej mieścinie. Sandnes, Stavanger w sumie, bo ja mieszkam tak na pograniczu. Sandnes ma jakieś osiemdziesiąt tysięcy, a Stavanger ma sto dwadzieścia tysięcy, tak mniej więcej, bo nie pamiętam, kiedy sprawdzałem te dane ogólnie. Jestem z wykształcenia, jestem hotelarzem. Większość swoich lat życia przepracowałem jako kelner. Jestem kelnerem, donosicielem, donoszę zawodowo, donoszę i teraz naganiam. Jaka to jest kombinacja w ogóle. Jeździłem dużo po świecie, ogólnie Norwegia nie jest moim pierwszym krajem. Wcześniej mieszkałem na Cyprze przez trzy, prawie trzy lata. Wyjechałem tam w wieku dwudziestu jeden lat. Wyjechałem dokładnie jedenaście dni po moich dwudziesto, dwudziestych pierwszych urodzinach. Także byłem bardzo młodym chłopakiem, nie za bardzo mogłem, potrafiłem jeszcze um-, mówić po angielsku, ale tam no, powiem wam, że Cypr to była taka dla mnie szkoła życia i naprawdę nauczyłem się tam bardzo dużo, szczególnie jeśli chodzi o ludzi i ich mentalność. Nauczyłem się myśleć, e, bardziej globalnie. Patrzcie tego tu, pewnie w drzewo gdzieś, albo może, a nie wiadomo zresztą, ale widok jest super, nie? No i z tego względu, że ja jestem introwertykiem, to najlepiej się mi kręci ogólnie w lesie albo w mojej, w mojej jaskini. No bo jednak musicie wiedzieć, że przyzwyczajałem się do tego kręcenia wideo przez wiele, wiele lat. I to nie jest tak, że ja to robię teraz tak na pstryknięcie palcem, bo nie, to wcale nie jest takie proste, jak się może wydawać. Spróbujcie, wtedy się dowiecie. No ale wracając do wątku. Michał, czemu te kryptowaluty? Czemu w ogóle, co ty w ogóle robisz? Co ci się tam odkleiło?
Ja zawsze lubiłem technologię i jak miałem szesnaście lat, to wyprosiłem moich rodziców, żeby kupili mi komputer. Oczywiście z tego względu, że nie chcieliśmy wydawać zbyt dużo pieniędzy, no to stwierdziłem, że ja ten komputer złożę sobie sam. Także no, byłem na czasie i wiedziałem, jak ogólnie złożyć swój pierwszy komputer, więc do sklepu komputerowego z moim tatą poszliśmy z listą części, które sobie wybrałem i tak ja będę składał ten komputer i złożyłem ten komputer sam. Sam w wieku piętnastu lat złożyłem swój pierwszy komputer. Po podłączeniu go do prądu uleciał czarny, czarny dym. No niestety spaliłem procesor. <laughs> Okazało się, że wszystko było dobrze. Zanieśliśmy ten komputer do, z powrotem do serwisu. Tam jest w ogóle fajne osiedle, nie? Zanieśliśmy ten komputer z powrotem do serwisu. No i się okazało, że na płycie głównej tam trzeba podłożyć takie małe podkładki plastikowe, które będą oddzielać płytę główną od obudowy. Ja tego, ja tego nie wiedziałem. Ja tego nie wiedziałem. Spalił się procesor, ale ten procesor e, naprawili w ciągu szesnastu dni. Wysłali go do Chin, tam go naprawili i wysłali ten sam, tylko że naprawiony w ciągu szesnastu dni, nie? No i tam już mi e, złożyli ten komputer. Taki słowiański przykuc. No i jak byłem małym szczylem, to ogólnie ogarniałem tam różne rzeczy, bawiłem się w tych komputerach, ale jak przyszło e, do nauki, no to niestety trzeba było wybrać coś konkretnego, a że wtedy szkoła była zbudowana tak, że żeby iść na przykład na informatykę, to trzeba było być bardzo dobrym z matematyki, a ja z matematyki byłem kompletna dupa. No i nie mogłem iść na informatykę, musiałem iść albo na profil ogólny, albo na coś innego. Więc wybrałem hotelarstwo, bo zawsze lubiłem pomagać ludziom. Lubię pomagać ludziom i ogólnie czuję takie wewnętrzne spełnienie, jeśli wiem, że komuś pomogłem, że, że ktoś miał problem i mogłem w jakiś sposób pomóc mu tym, co mam w głowie, albo tym, co wiem, mam spełnienie. Dlatego właśnie otworzyłem też ten kanał za namową na przykład mojego kolegi Marka. Marek, Marek, ty nawet nie wiesz, co cię czeka jutro. Nie będziesz tego wideo widział, ty nie wiesz, ale ja wiem, także wszystkiego najlepszego, ziom. Mocno wieje tutaj. Mareczku, mam nadzieję, że będziecie bawić się wyśmienicie. Ja wiem, że ty rozumiesz, że ja nie mogę do ciebie przyjechać. Ja bym bardzo chętnie przyjechał, ale
Widzisz, co oni odpierdalają.
Damy radę, damy radę, ja wiem, że pewnego dnia sobie to odbijemy, także na spokojnie. Patrzcie, tam jest jeden taki fajny dom. Wygląda jak garaż, tylko jest taki przedłużony. Później tam pójdziemy, to wam pokażę. No i ogólnie poszedłem na hotelarstwo, bo chciałem pomagać ludziom i czułem spełnienie, lubiłem też gotować. Nie no, wieje coraz bardziej. Martwię się o ten dźwięk, że nie będzie słychać w ogóle, co mówię. Chociaż mam tu tego lisa. Jak ostatnio sprawdzałem, to było ok, no ale kurde, mi jest trochę zimno jednak. Próbuję się tu znaleźć jakąś miejscówkę, żeby się schować. Ok, tutaj jest w miarę ok, nie wieje. Tak jak widać, mamy zachód słońca. Zachód słońca jest oczywiście po przeciwnej stronie, ale nie mogę wam go pokazać, bo zasłaniają te domy i tam jest gdzieś zachód słońca. Ale tak jak widać, miejscówka jest naprawdę spoko. Ja tutaj często sobie chodzę, niedaleko mieszkam. Mogę powiedzieć, że y, jesteśmy u mnie pod blokiem. <laughs> Uwielbiam Nike Air Maxy. Mam kilka par ogólnie, ale te właśnie trochę ubrudziłem. Bo tu łaziłem przez jakieś chaszcze i lasy i dlatego. A tutaj jest ta chata, która wygląda jak garaż. Zaraz podejdziemy bliżej. Robi się już zimno, więc mam kaptur na głowie. I tak jak mówiłem, spotkałem kolegę, który no tam miał opcję właśnie na Norwegię. Stwierdziłem, że Norwegia ma mniej więcej ten sam standard życia, co jest w Kanadzie, a jest dużo bliżej, więc będę mniej wydawał na bilety i będę bliżej swojej rodziny, gdzie będę mógł częściej podróżować, chociaż w tym momencie to nie jest za bardzo możliwe. Ale niestety lepiej jest być tutaj niż na pewno w Kanadzie. Bardzo wieje, mam nadzieję, że tutaj ten lis na tym mikrofonie działa, nie? To jest masakra, jak tu wieje. Więc pracowałem sobie w tym hotelu, ale pewnego dnia stwierdziłem, że no jednak technologia i automatyzacja idzie za bardzo do przodu i trzeba coś zmienić, bo jeśli będę dalej podążał tą drogą, no to stracę swoją pracę tak czy siak prędzej czy później. Więc zauważyłem, że można zarabiać pieniądze w internecie. Nie wiedziałem jeszcze jak, ale miałem takie postanowienie noworoczne, że zacznę coś zmieniać w swoim życiu. A ze względu tego, że jak ja coś postanawiam, to nie czekam na nowy rok, to zacząłem to zmieniać od razu. Moment, zaraz dokończę, tylko wam pokażę tą chatę.
Wjazd jest ogólnie stamtąd i tutaj są chyba przynajmniej dwa mieszkania, albo może i trzy. A chyba tutaj jest to następne. Tutaj, jak widzicie, mają kajaki i tak dalej, łódki, motorówki. Myślę, że tutaj mieszka jedna rodzina, a tutaj jest właśnie ten biały dom. I oni chyba tam w ogóle na górze mają basen, mi się wydaje. No i tak wygląda ta chatka. Tutaj mają takie małe patio. Wygląda bardzo zacnie. I mają ogólnie taki widok. To jest normalne, że w Norwegii praktycznie każdy ma łódkę. Jak nie masz łódki, to jesteś leszczem. I no, o, tak to wygląda. Dobra, back to me. No i jak mówiłem o tych postanowieniach noworocznych, ogólnie ja nie robię jakichś postanowień noworocznych. Nowy rok to jest fajnie, żeby postanowić sobie, że coś chcesz zmienić, ale to nie znaczy, że masz to zmieniać od tego pierwszego. Bo pierwszy to zwykle jesteś na kacu i nie chce ci się nic. Więc ja postanowiłem, miałem takie postanowienie, że trzeba zacząć zarabiać w jakiś inny sposób. Trzeba szukać czegoś innego. I trzeba szukać tego online, bo tam widziałem po prostu potencjał. Więc nie czekając właśnie na pierwszego stycznia, zacząłem szukać wcześniej i pamiętam, że nie to, że ja znalazłem bitcoina w grudniu dwa tysiące szesnastego roku, ale znalazłem kilka innych firm, które dawały możliwości zarabiania online. I to były tak zwane hypy. Hypy, które dawały bardzo wysokie stopy zwrotu i zwykle te hypy nie miały żadnej weryfikacji i w tych hypach płaciło się bitcoinami albo jakimiś innymi kryptowalutami. Moment, chciałbym wam tu pokazać też jedną miejscówkę. Spójrzcie na tamtą chatę tam. Konkret, co? Normalnie szklarnia. Tam oni, to jest właśnie ten basen. To jest właśnie ten basen. To, co widać tutaj z tym szkłem, tam jest basen. W tym momencie jest dziesiąta, dziesiąta w nocy w Norwegii. Ale tak podsumowując, to są w ogóle tory kolejowe. Mam nadzieję, że nie będzie przyjeżdżał żaden pociąg. Ale podsumowując, chciałbym wam powiedzieć, że warto jest budować przynajmniej cztery nogi swojego biznesu, swojego cashflow, gdzie możecie zarabiać jakieś Jakieś hajsiwko, które nie będzie źródłem z etatu, bo e, jeśli byście opierali się tylko na etacie, to jeśli ktoś wam go utnie, tak samo jak go uciął mi, to wyobraźcie sobie, że ja od roku nie mam żadnej pracy, ale też poradziłem sobie i potrafię zarabiać z internetu, z marketingu afiliacyjnego, z kryptowalut, z Forexa, więc naprawdę należy się rozwijać i należy pracować nad różnymi możliwościami, bo świat się zmienia i naprawdę tych możliwości jest dużo, dużo więcej. Także zapraszam Was do ściągnięcia mojego darmowego e-booka i później dostaniecie dostęp do mojego Discorda, bo tworzę coś na Discordzie, gdzie można wszystko fajnie sobie poukładać. Tam również macie prawo głosu, także zapraszam na mój Discord. Dostęp macie przez zapis na mojego darmowego e-booka Podstawy kryptowalut. Jedzie pociąg! Dzięki wielkie za te tysiąc subskrypcji, było mi bardzo miło. Michał Michalski z tej strony. Siemanko, wielkie pozdrówki. Money makes money.